Dużo z Was pisało mi, żebym zrobił ekwipunek s1mpla, więc go nagrywam. Cześć, ja jestem Doni, a to jest film Ile warty jest ekwipunek s1mple w C S G O. Ma on na swoim koncie kilka fajnych skinów, standardowo zaczynamy od noży, a ma on ich aż cztery. Jest to Nawaja w StatTraku Doppler prosto z fabryki za około osiemset złotych, nóż składany Gradient, również Factory New za tysiąc osiemset złotych, nóż składany marmurkowy Gradient za tysiąc czterysta złotych i ostatni, najdroższy skin do noża, Bagnet M dziewięć Gamma Doppler prosto z fabryki za prawie trzy tysiące złotych. Teraz czas na rękawice. Posiada aby jedną parę, są to rękawice specjalistyczne marmurkowy Gradient za siedem tysięcy złotych. Kilka drogich skinów do karabinów czy pistoletów również znajdziemy na jego koncie. Między innymi A W P Gradient za prawie taką samą kwotę co rękawice, czyli siedem tysięcy złotych, Glock osiemnaście Gradient za pięć tysięcy złotych, oczywiście w stanie prosto z fabryki. Do tego jeszcze Digielek Żar za dwa tysiące złotych, U S P S Cel namierzony za dziewięćset złotych oraz jeszcze kilka fajnych skinów do digielków oraz emek, które razem kosztują trochę ponad cztery tysiące złotych. Razem całe E Q s1mpla kosztuje około czterdzieści tysięcy złotych. Jeśli odcinek Ci się spodobał, napisz, kogo chcesz w następnym odcinku, zostaw łapkę oraz suba z dzwonem. Zapraszam na Discorda, link w opisie i do następnego. Cześć!